Słuchajcie, nie wiem, co z tego wyjdzie, bo Tian nas zabiera do Chin, ale nie umie polskiego, więc pro, próbuj, próbuj.
呃，大家好，今天我们一起去中国。
Ale poprosiłem ich.
Co powiedziałem?
Vasco. Miałeś nie mówić.
I tłumaczysz?
No WeChata próbuj odpalić.
Chyba nie oszukał.
Działa, działa.
WeChata nie miałem.
Dobra, słuchajcie, przeszliśmy przez odprawę graniczną, tak? Tian, udało się. Jakoś, nie, nie z tej strony, ale tutaj będzie. Jakoś nam się udało. Ty, ale powiem ci tak szczerze, nie? Że...
Nie stresuj się, no. W Chinach jesteś, u mnie teraz.
A ja się nie... Wiem, ale posłuchaj, chciałem powiedzieć tylko tyle, że Chińczycy za bardzo nam nie ufają.
A drugą?
Co? Nie, no bo chodzi o to, że normalnie przecież przechodziliśmy, przechodziliśmy przez przejście graniczne w Warszawie, no to przecież wystarczyłoby nas teraz przepuścić i byłoby po temacie.
Sprawdzają, sprawdzają. Bo to wasz kraj.
Aha, okej, czyli jednak trzeba sprawdzić to. Dobra, idziemy dalej. Czyli na razie Pekin. Teraz jeszcze tylko yy, lot trzy godziny?
Trzy godziny i tak, i do Szanghaju.
Trzy godziny i jesteśmy w Szanghaju. Vasco się sprawdza. Chłopaki powiedzieli, że jak coś poderwę, to sobie kupią, no nie? Na razie słaby mam rezultat, ale thank you.
Hey, thank you. <laughs>
Powiem tak. Idziemy po tym lotnisku już z godzinkę. Ja myślałem, że będziemy czekali na nie wiadomo ile na ten samolot następny, do którego się będziemy przesiadali z Pekinu do Szanghaju. A tu dobrze, że jest taka przerwa, bo jeszcze chwila, to byśmy tu nie zdążyli, więc powiem wam, że nie daj Boże przyjechać tutaj samemu i nie mieć takiego Tiana, który miałby tutaj przeprowadzić. A podobno to jeszcze nie jest jedno z większych lotnisk, bo jakbyśmy polecieli do Chicago, to byłoby jeszcze gorzej. Takie słoneczko nas zastało w Pekinie i lecimy dalej. Kiepsko to widzę. Prowadzi taki jeden, ale sam nie wie, gdzie prowadzi. Bez kierownicy.
Tyłem do kierunku jazdy.
Więc Dobra, jakimś cudem dotarliśmy do y, gate'u D siedem. Cudem, bo to się takie rzeczy działy w międzyczasie, że się w głowie nie mieści, więc taka porada, jak jedziecie, to bierzcie jak najmniej ze sobą i nie bierzcie gorzały, nawet na bezcłowym, bo tu niektórzy prawie by stracili, prawda czy nieprawda? Jak to nieprawda, jak prawda? Już widziałem ten płacz w oczach. Był płacz w oczach, był, był, był żal po tym, jak to tracą już yy, wódkę, którą, nie wódkę, jakieś tam konkretniejsze trunki, które sobie tutaj chłopaki zakupili. A Chińczycy stwierdzili, że to jest ich wódka i że to oni będą dzisiaj tą wódkę pili, no nie? Ale na szczęście mieliśmy polskiego Chińczyka Tiana, który nam, że tak powiem, pomógł, ale yy, tak, tak jak mówię, no, jak najmniej w rękach to będzie łatwiej przejść, bo po prostu tempo jest takie, że jak się przechodzi w ogóle tych odpraw takich typu, że walizkę trzeba rzucić, ona się musi prześwietlić, to oni wychodzą z założenia chyba, że każdy musi mieć robotę. Tam nie może być, że na przykład, nie wiem, yy, zrobią to raz, jeden drugiemu zaufa, nie. To jest tak, tu wrzuciłeś raz, za chwilę przechodzisz dalej, znowu musisz wrzucić. Ach, w pewnym momencie to już nie wiedziałem, kto, co on otwiera, gdzie on to przerzuca, komu on to daje. Dobrze, że po kieszeniach nie chował tylko. Najważniejsze, że po kieszeniach nie chował. No, a tak to jesteśmy tutaj. I teraz jeszcze jedna taka porada odnośnie internetu, no bo pewnie już wiecie o tym, że w Chinach ogólnie jest tak, że żeby mieć internet i żeby móc wchodzić na Facebook i inne YouTuby, to trzeba mieć takiego V P N-a. Ale jak zrobicie sobie, przynajmniej w moim przypadku tak było, wiem, że tu niektórzy mieli problem, ale to na, na Androidzie, na iPhone'ie tego nie było, że z Revoluta kupiona karta i wtedy włączamy i działa bez żadnego problemu. A na Androidzie jakieś tam problemy są, ale tutaj niektórzy już sobie poradzili, więc myślę, że jest to do zrobienia. No i można kupić sobie po prostu eSIM-a z Revoluta i jeżeli kupimy eSIM-a z Revoluta, to wtedy też działa nam od razu ten V P N. Powinien przynajmniej działać.
Ja mam e, eSIM-a z Arlo.
Poczekaj. Powinien, powinien działać, a, a jeśli nie, to można sobie dokupić po prostu V P N-a. Jakiego masz jeszcze raz powiedz?
Ja mam e, e-Arlo, to się chyba nazywa, za chwilę już wam powiem.
Okej. A V P N-a też masz, czy nie?
Airlo, Airlo właśnie wbudowany i za trzydzieści euro mam bez limitu na dziesięć dni.
No. Ale mówisz o eSIM-ie.
eSIM, no.
A V P N-a też masz, czy nie masz?
Wiesz co, mam V P N, ale ten też eSIM działa jako V P N.
No to tak samo jak i w...
Dokładnie.
To, a ile masz giga?
Nie, nielimitowaną ilość danych za trzydzieści euro na dziesięć dni.
trzydzieści euro. To ja zapłaciłem dziesięć euro, ale mam limit dwudziestu, dwudziestu tych gigabajtów. Ale w razie czego można tam sobie dokupić z Revoluta, bardzo łatwo to zrobić, tylko klikasz i leci dalej.
Ja będę robić relacje na żywo z targów, więc...
Tak jest. No zobaczymy, czy ci się uda, bo zależy jak tam będzie, wiesz, jak, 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 jak będą internety obciążone, nie? Chociaż tutaj właśnie to też jest ciekawe. Z tego eSIM-a sprawdzałem sobie przy samym włączeniu, jak tylko żeśmy do, na lotnisko weszli, no to y, pobierane dane były trzy, trzysta pięćdziesiąt kilobitów. Dobrze mówię, kilobitów? No dobra, ale trzysta pięćdziesiąt, wiecie o co chodzi, ja to nigdy tych jednostek nie znam. A wysyłanie było na, na poziomie sześćdziesięciu, więc jak, na, jak tak będzie w całych Chinach, to poradzimy sobie, damy radę. Damy radę. A teraz czekamy jeszcze, do, ile to zostało? Szósta godzina, siódma trzydzieści, ale zobaczcie. Wydawało nam się, że będziemy długo czekali na samolot, a się okazuje, że dobrze, że ten samolot tak, tak był oddalony, bo byśmy w końcu nie zdążyli.
Wiesz co, ja przyleciałem o drugiej w nocy, więc ja miałem trochę więcej, bo ja przyleciałem z Budapesztu od bratanków naszych, więc ja sobie na spokojnie wszystko ogarnąłem.
Okej.
Jeszcze pozwiedzałem samochody na lotnisku, które stały na, na, na stoiskach. Bardzo miłe, przyjemne i lotnisko.
Dobra, słuchajcie, na razie tyle.
Nie wiem, czy zauważyłeś, że jest potężna ilość ludzi z obsługi. Przy każdych drzwiach, przy każdej zakręcie, przy każdym skrzyżowaniu stoją normalnie ludzie z security albo tam służby porządkowe i każdy z nich mówi dobrze po angielsku, bez problemu. Jeżeli ja przeszedłem tutaj całą drogę sam i okej, no nie mam problemów, tak jakby po paru lotniskach się chodziło na świecie, ale gdziekolwiek miałem problem zapytać się o obsługę i zawsze chętnie pomagali, więc da się wszystko zrobić.
Dobra, po dwóch godzinach wylądowaliśmy w Szanghaju. W Szanghaju pogoda średnia, bym powiedział nawet słaba. Pogoda słaba. Słaba, to tak wszyscy tak mówią, więc ja powtarzam tylko, co mówią, że pogoda słaba, no ale udało się w końcu dolecieć. Mam takie wrażenie, jakby Chińczycy yy, z Pekinu przyjeżdżali do pracy do Szanghaju i to tak dosłownie codziennie, że ten, ten samolot, nie chciałem pokazać, bo było dużo Chińczyków, ale że ten samolot, który przyleciał z tymi Chińczykami, to wyglądało na to, jakby oni tutaj codziennie przylatywali, to jest taki, że tak powiem, autokar ichni. Dobra, teraz podobno jakąś szybką kolejką magnetyczną lecimy do miasta, tam się przesiadamy w bus i do hotelu. To wam jeszcze pokażę oczywiście. Jeden raz. Jeden raz mogłaby przyjechać niepołamana. Chińczyki też rzucają. Za każdym razem zmieniam walizkę. Z czego się śmiejesz? Z czego się śmiejesz? Nie wolno się śmiać z czyjegoś nieszczęścia.
Waldemarze miękką kup.
Moja już lata od pięciu lat i nic.
Ty wiesz, udało się.
Udało się, dolecieliśmy.
Nie chodzi o nawet dolecieliśmy, tylko te pieprzone płatności. Oni chyba nie chcą naszych pieniędzy, jak ty uważasz?
No to jest inny świat zupełnie. Tutaj płatność Q R kodem.
Ale nie chcą naszych pieniędzy, bo jakby chcieli naszych pieniędzy...
Znaczy ja mam swoją historię, ja tutaj kiedyś przyjechałem z pęczkiem gotówki i później jeszcze dwa lata miałem ten pęczek gotówki. Tutaj już nie ma gotówki.
No właśnie, a chodzi o to, że człowiek przyjeżdża, normalnie chce sobie kupić bilet, stoi w kolejce, to nie działa. Nie można normalnie kartą płacić?
Nie ma tutaj karty, są pojęcie tak naprawdę płatności przez Alipay albo WeChata i
WeChata. Ale zadziałało, czyli jak zostało tam wprowadzone, potwierdzone, siedemdziesiąt cztery razy się zeskanowałeś, pokazałeś im paszport, wszystkie palce, zostawiłeś na granicy palec jeden, jeszcze mieli co innego odcinać, ale się nie zgodziliśmy. No i działa. Normalnie działa, bez żadnego problemu.
warto tu przyjechać, nie trzeba było żadnej wizy. Tak naprawdę mamy ruch bezwizowy w tym momencie.
A dlaczego ty, dlaczego, dlaczego tak zachwalasz?
Zobaczymy, czy je zachwalam, natomiast no, to jest inny trochę świat.
No jest. Dobra. Ale udało się. Już wiemy, że możemy wydawać pieniądze. To, to już jest dobrze. No. Znaczy, do... Powiem ci tak. Zawsze jak jadę z żoną na zakupy, to nie lubię, jak ona idzie na zakupy, ale dzisiaj jak mi się udało zapłacić, normalnie jestem szczęśliwy, rozumiesz?
No rozumiem, rozumiem twoje szczęście.
No. No, dobra, dzięki.
Taka ciekawostka.
Ciekawostka. Godzinę kupujemy, tak mniej więcej, z godzinkę kupujemy bilety, a jechać kolejką magnetyczną mamy podobno piętnaście minut, więc ma to sens, trzyma się to kupy. Słuchajcie, taka ciekawostka, przy każdym przejściu, czy to do pociągu, czy gdziekolwiek indziej, jest normalnie taka jak na lotnisku odprawa. Nie wiem, czy tam z tyłu widzicie, nie chcę podchodzić bliżej, żeby kogoś nie zestresować i się nie narazić na jakieś kłopoty, ale wszystko prześwietlacie i musicie przejść. A teraz idziemy na tą magnetyczną kolejkę, co to ma jechać bardzo szybko, zaraz po tym, jak bardzo wolno kupiliśmy bilety. A jest licznik prędkości. Okej, widzimy. Zaraz zobaczymy, czy Tian nas oszukał, czy nie. Ile ten tramwaj będzie jechał?
Przy setce pozdrówmy, bo...
siedemdziesiąt. S K M K tak leci.
I czuć, że się kończy.
S K M K tak leci, siedemdziesiąt. Tian nas nakręci. No dobra.
To, że jedziemy sobie tak po prostu szybko taką koleją, to tory nierówne i niewychylne pudło.
Ty widzisz, tory nierówne są, trzymaj.
<laughs> Ale dzięki temu oni osiągają ten sukces gospodarczy. Możliwość przemieszczania się ludzi na duże odległości to był jeden z, jedno z założeń całej tej industrializacji chińskiej.
Ty no zobacz, i trzysta i, i ja nie więcej.
Patrz, nie chcę więcej, dokładnie, nie chcę więcej.
czterysta pięćdziesiąt miało być.
Trzeba go było zaczipować.
Się, się okazuje, że trzysta więcej nie pojedzie, bo tory mają takie same jak i my. Może trochę równiejsze, tam niewiele co.
Ale w tym Nolio?
Czyli że co, łapiemy placek. Placek na rękę, rozumiesz? Na rękę.
Aha. Jak Makłowicz się teraz tutaj.
I teraz się zaczyna największy problem.
No.
No nie, nie będzie najgorzej.
Trochę dużo światła.
Trudno.
Kupiłem tylko szczoteczkę do zębów.
Tak jest. Ogóreczek.
Uśmiech przy robieniu, uśmiech przy robieniu.
Nie wiem, co to jest. To nie jest takie proste. Już się nie można uśmiechać w tym czasie. Rozumiesz, bo pałki się rozjechały. No, dobra. No i kaczucha.
No, mamy to. I kaczuszka.
Jest jeszcze jeden?
Rozpada się w pałeczkach, a nie w dłoni.
Dobra, prawie że tak.
Wrócimy na, na sekundkę, wrócimy.
Prawie że tak.
Bo już potem
Dobra.
A, no dobra.
jak pojedzie, to już nie będzie.
To jeszcze zawędka. No właśnie, weź ten.
Jest dobrze. Idziemy sobie przez w zasadzie taką ruchliwą ulicę Szanghaju. Zwróćcie uwagę, ja się na chwilę zaraz zamknę, jak tutaj jest cicho. Te zielono-białe tablice, które tutaj widzicie w samochodzie, to znaczy, że ten samochód jest albo elektryczny, albo hybrydowy. Same skutery elektryczne. W zasadzie prawie, prawie same skutery elektryczne.
Są zabronione spalinowe.
Tak? No właśnie. Więc jest po prostu niesamowicie cicho, a samochodów napiernicza do oporu. No jedyne co jest niefajne, tak przynajmniej dla nas, dla turystów, że jednak trzeba umieć tutaj chodzić, żeby nas nie rozjechali, nie? Bo oni jednak wychodzą z założenia, że no, zobaczcie zresztą sami.
Stoi, czeka sobie na jakichś pasach i będzie włączał się do ruchu na pasach. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale światła też mu się do końca nie świecą. No, ten błysnął intelektem, świeci się. Zobaczcie, ruszyło. Ruszyło towarzystwo, a jest zielone światło do przejścia przez pasy. I w zasadzie idziemy, panowie, bo zaraz nie przejdziemy.
Jest sekundnik, pokazuje ci ile masz.
No, świetnie. Tylko zwróćcie uwagę, że my idziemy przez te pasy, a samochody jadą, nie? Kolejny elektryk. Co to jest?
Maxus.
Maxus. Ten na przykład tutaj jakby... O, i ten na przykład ma pierwszeństwo. My nie mamy pierwszeństwa. Skutery, skutery, skutery. Ciekawe miasto.
Były dziewczyny, a nie skutery. Się nie znasz.
E, dziewczyny też były. I to dziewczyny, żeby to były dziewczyny, to były kobiety starsze, które widać, że kurczę już naprawdę swoje lata mają, a na skuterku sobie, że tak powiem, popierniczają.
Też, też ciekawe.
Żeby nie było. Najważniejsza restauracja każdego miasta jest. Swoją drogą ciekawe, czy tak samo smakuje jak u nas. Chociaż nawet, nawet widzę, że...
Yy, tak samo. Tak samo smakuje, bo dzisiaj byłem.
Zobacz. A, spoko.
Zestaw powiększony kosztuje trzydzieści sześć juanów.
Zobaczcie. Kanapka kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt, a dziewięć dziewięćdziesiąt dzielicie sobie mniej więcej na pół.
Na pół, tak.
Mniej więcej na pół. Tutaj mamy, to jest zestaw, tak?
Yy, ja dzisiaj płaciłem trzydzieści sześć za jakiś większy zestaw.
No jakiś taki zestaw. dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt, czyli dwanaście pięćdziesiąt. dwanaście pięćdziesiąt, mniej więcej, tam około trzynastu złotych, no. trzynaście złotych. Więc tak to wygląda. Zostaliśmy zaproszeni przez y, tutaj organizatora tej całej wyprawy na taką kolację. Kolacja nie do przejedzenia. I swoją drogą czuję, że wcale droga nie była. Tylko nam się wydaje, znaczy no, pewnie nie była też tania. Ale na zasadzie takiej, że jednak, kurczę, troszeczkę inaczej u nich kosztuje. U nas takie...
Ale to było miejsce, to było miejsce z naprawdę doskonałą.
To było, to było niesamowite miejsce, to, to swoją drogą. Można było spróbować tej kuchni. Ja, ja już nawet nie wiem jakiej.
Ale słuchajcie, był pokaz, jak się naprawdę je kaczkę po pekińsku w wykonaniu prawdziwego Pekińczyka. Przy czym mowa, mowa o człowieku, a nie o psie.
No. A, i w, w, słuchajcie, to też jest istotne, bo moja żona powiedziała do mnie tak: bierz jakieś probiotyki, nie jedz tego, co oni tu podają, bo to nie wiadomo, co to będzie. No kurde, zdrowszego jedzenia to nie jadłem dawno. Znaczy, w sumie nie wiem, czy było zdrowe, ale wiem, że na pewno było smaczne.
No nie, się, się żona nie zachwyci tą wypowiedzią.
Tak.
Po, po, takim, po takiej mieszance różnych smaków i jeżeli ja się w tej chwili dobrze czuję żołądkowo, to znaczy, że to było naprawdę jakościowo dobre.
Znaczy, ja to się nie, nie czuję dobrze żołądkowo, bo zjadłem za dużo, to tylko tyle, ale w sensie jakby zejdzie, powinno zejść. Zwróćcie jeszcze uwagę na kamery. Kamer tutaj jest milion trzysta. Nikt tutaj nic nie kradnie.
Bo tutaj nie da się ukraść. <laughs> Zasadniczo nie da się zrobić nic. To samo jest z jazdą samochodem. Tutaj policja cię nie zatrzyma za przekroczenie prędkości albo za coś, że źle zrobiłeś. Przyjdzie do ciebie po prostu informacja, że to zrobiłeś. I nie wiem, może ci zabiorą prawo jazdy, może ci dadzą jakiś mandat, ale na tej zasadzie jakby nie czekają tak jak u nas w krzakach i tylko czekają na to, żeby wyjść zza krzaków i nas złapać, tylko na zasadzie takiej, że jak to ktoś powiedział, nie wiem, bo ktoś tutaj z całej wycieczki powiedział, że na jednego Chińczyka inaczej. Jedna kamera na pięciuset Chińczyków, coś takiego w, w Szanghaju, coś, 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 coś w tym stylu, więc napierniczone do oporu, wszędzie. Bez tego do Chin się w ogóle nie ruszajcie, bo tu wam nikt nic nie pomoże. Większość mówi jednak po chińsku, po angielsku też mówią, ale po chińsku bardziej. I tutaj pani chce nam pomóc.
Oh.
Aha.
Uh-huh. Uh,
O.
uh,
Okej.
yeah.
Okej.
Go to the yellow one.
Okej. Okej.
Okej.
Great, thanks.
Yeah.
Thank you.
Uh, you're welcome.
Fajny patent, słuchajcie. Vasco, taki z internetem, który robi taki numer, że ten internet w takich Chinach też funkcjonuje. Zresztą w kilku krajach, to musicie sobie zobaczyć na stronie, dam wam w opisie. tysiąc osiemset złotych ten kosztował, ale naprawdę sprawdza się pod tym kątem bardzo dobrze. Jedynie co, muszę powiedzieć jedną wadę, wiesz? Troszeczkę wolno działa. Ale Chińczycy mają czas, to nie jest tak, że yy, oni jak chcesz z nimi rozmawiać, to oni będą z tobą rozmawiać, więc to jest akurat nie problemem. No ale to też nie kupiłem po to, żeby tylko do Chin było, tylko, że tak powiem, z językami różnymi yy, nie jestem do końca za pan brat, <laughs> więc lepiej mieć coś i sobie radzić, niż yy, sobie nie radzić. Tam jest też możliwość uczenia się angielskiego. Chwilowo nie mam czasu, ale myślę sobie przysiąść. A jeszcze taką fajną rzeczą jest, że jeżeli nie wiecie, na przykład, nie wiem, macie menu jakieś i nie wiecie, jak z, co, co, co z tego menu sobie tam wybrać, to można zrobić zdjęcie tego czegoś i wam pokazuję. No niby to jest bardzo podobna rzecz, którą możecie mieć w Google, tylko że w Google będziecie mieli problem na przykład w takich Chinach, dlatego że y, trzeba mieć V P N-a, trzeba mieć internet, trzeba mieć kartę ichnią chińską, żeby to miało ręce i nogi. O, skuterek poleciał. Znaczy pani na skuterku. No dużo trzeba, żeby było, żeby to funkcjonowało. Czekaj, są tu jakieś przyciski? Nie ma przycisków, nie mamy jak przejść. Więc jakby co, to takie Vasco naprawdę fajna, fajne yy, narzędzie. Idziemy, zielone. A mi się wypierdzielił. Dobra. Tu nam nie odlicza. Tu się po prostu zrobi czerwone i będzie koniec. szesnaście sekund, jednak odlicza. czternaście.
Jakby to była ostatnia rolka, to wiecie, co się stało.
Tak, zobaczcie.
dziewięć, osiem, siedem. Pan na pewno na nas nie poczeka. Jesteśmy uratowani. Jest ichniejsza żabka, będzie można skupić coś do picia. Miejmy nadzieję, jak ten cały WeChat zadziała. Hello! Szukamy czegoś do picia. Zobaczymy przy okazji, słuchajcie, jakie są ceny w Chinach. No i patrzymy. Taka na przykładowo Pepsi. Cena pięć pięćdziesiąt, <laughs> dwa pięćdziesiąt, rozumiesz? dwa pięćdziesiąt kosztuje. Idziemy dalej. Winko. O, wino drogie. Wina drogie. Ale zobaczmy inne rzeczy. Na przykład jakieś, żeby mieć do porównania, nie? Tu mamy jakieś napoje rzekomo takie trochę jakby aloesowe, coś takiego. trzy pięćdziesiąt, a to dzielimy sobie zawsze na dwa. Taka Mirinda też pięć pięćdziesiąt. Okej. No to zawsze, ty słuchaj, zawsze nie dwadzieścia pięć w hotelu, tak? Tanio! Będzie sklepowe y, rozdziewiczenie y, WeChata. Zobaczymy, czy się da zapłacić. No, ale chyba powinno. Kolega już tutaj daje radę.
请解 锁手机，碰一下会员支付。
Okej. Odpalamy. A wiesz co, sprawdzę sobie jeszcze y, PayPal.
请解 锁手机，碰一下会员支付。
Tutaj, tak? Ok. Tutaj jest processing. Dum, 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 dum. Bo sprawdzam sobie PayPala od razu. Pay, no dobrze, PayPal. Nie PayPala, tylko...
WeChata.
Nie, to jest nie WeChat. Jest problem. I teraz pójdzie czy nie? O, o.
No nie, nie, to ja.
To nie pikaj tam. Tu? Już się zestresowałem, nie będę pił dzisiaj.
Jak coś, to ja zapłacę.
Nie, zapłacę WeChatem, tylko chciałem zobaczyć.
请解锁手机，碰一下会员支付。请解锁手机，碰一下会员支付。
Okej, no widzisz. Czyli Alipay, Alipay, WeChat, ok. Tak, słuchajcie, WeChatem da się zapłacić, znaczy w moim przypadku. Tu ok, tak? Ok. Więc WeChatem zapłaciłem, Alipayem za bardzo nie chciało pójść.
Uratowałeś życie.
Very good.
Kiedy ci gra? Ci da. Chodźcie, zielone.
Zielone! Teraz można. Chińczyki przyjazny naród. Pogadają, pośmieją się. Jedziemy, jedziemy! Bum, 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 bum.
Pięknie.
A to elektryczne, nie?
A to karta spalinowa.
Badziewie. Panie badziewie. Dobra, słuchajcie, wrażeń mnóstwo, zmęczenie duże. Czas powoli kończyć. Ja jeszcze tylko tutaj trochę przesiedzę, przemontuję sobie film, żebyście zobaczyli, ale jeszcze pokażę wam jedną rzecz na sam koniec. I na tym dzisiejszy dzień kończę. Wrażeń w cholerę, ale to, co tutaj zobaczyłem, to powiem wam szczerze, raz w życiu do Chin warto pojechać. Cześć.